Nic takiego nie powiedziałam. Nie jestem plotkarą. Od chwili objęcia konsorcjum prowadzisz dziwne operacje. Wiem, co robię. Więc może mi wytłumaczysz? Pójdziemy w jakieś spokojne miejsce i porozmawiamy. Zgoda? Z przyjemnością. Świetnie. Dziś wieczorem? Masz mi dużo do wyjaśnienia. Chciałabym zrozumieć wiele rzeczy. Właściwie nie. To strata czasu. Dlaczego? I tak nie zrozumiesz. Możesz odejść. Muszę to skończyć. Chcę jak najszybciej wrócić do domu. Kretem. Proszę uważać na słowa pani Maratesta. Jest pani moją podwładną. Jesteś wredny. W twoich ustach brzmi to jak komplement. Zawołać w Sandrę, żeby ci pomogła? Tak. Niech przyniesie kontrakt z przetwórni rybnej. No już. To wcale nie takie trudne. Co robimy? Nie wiem. Jose Antonio wyjdzie z biura dopiero za kilka godzin. Chodźmy coś zjeść. Zaczynam mieć zarcianki. Jest ręca malotesta. Dzień dobry. Pytałam, czy jest ręcą Nie. Wchodzisz? Nie. Coś mu przekazać? Nie. Do widzenia. Hamka. Nie możesz siedzieć w domu i czekać, aż przestaniesz puścić. Zastępiliśmy się za tobą. Zrozum, nie mam ochoty. Pojedziemy motorem. Nie będzie widać, że kula jest. Nieważne, czy widać. Problem w tym, że nie ma żadnej poprawy. Bo nie chcesz, żeby była. Wiadomo, że Martinowi podobają się kulawem. Przepraszam. Będę kaleką do końca życia. I muszę się z tym pogodzić. Najważniejsze, że żyjesz. No i jesteś zakochana. Jak ci się układa z Martinem? Jesteśmy w dobrych stosunkach, ale nic więcej. Może dzisiaj wpadnie. Czuję się winny, że nie ma poprawy. To na co czekasz? Wykorzystaj jego poczucie winy. Mały szantażek uczuciowy. Chcę, żeby się we mnie zakochał, a nie był ze mną z litości W miłości i na wojnie wszystkie chwyty dozwolone Cel uświęca środki, a krowie bez ogona Bóg odpędza muchy Wykorzystaj kalectwo, żeby go zdobyć mądrej głowie dość dwie słowie Co słychać? Dla ciebie, twoje ulubione Jak się czujesz? Kulawą Dzięki za czekoladkę. No, na nas już pora. Dzięki, że wpadliście. Czekoladkę? Bardzo chętnie. Czemu masz handrę? Nie chcę o tym mówić. Salut. Twoje zdrowie. Wybacz mi synu. Wybacz. Co ja zrobiłam? Czuję się taka brudna. Jestem załamana. Spójrz na mnie. Dłużej tego nie zniosę. Nie mam już siły walczyć, ale nie wolno mi się poddawać. Nie pozwolę, żeby mnie wszystko odebrała. Nie mogę. Justamente. Slab biodrowy to połączenie między główką kości udowej a zagłębieniem panewkowym kości miedniczej. Wzmacnia go gruba więzadło. Tłumaczyłeś mi to dziesiątki razy, a ja chcę wiedzieć, czemu kuleję. Robię wszystko, co kazałeś. To bardzo powolny proces. Jak długo to potrwa? Jeśli nie będzie poprawy, może zrobimy drugą operację. A potem trzecią i czwartą. Wszystko będzie dobrze, zaufaj mi. Naprawdę wierzysz w to, co mówisz? Ja nie widzę żadnej poprawy. Za dużo o tym myślisz. A co innego mam robić siedząc w domu? Nikt nie każe ci siedzieć w domu. Jasne. Juanito zaproponował mi przejażdżkę motorem. Możesz iść na spacer, na lody, do kina. Chętnie poszłabym do kina. Więc idź. Sama nie lubię. Pójdziesz ze mną? Kiedy? Po czwartej operacji. Poważnie. Zaraz. Więc chodźmy. Serio? Pójdę się przebrać. A ja zjem czekoladkę. Witaj skarbie. Cześć przystajniaku. Body pytała o ciebie. Biedactwo. Szaleje za mną. Co ona w tobie widzi? Jak chcesz, chętnie ci pokażę. Zostawiła wiadomość? Nie. Na pewno umiera z tęsknoty. Tak otwórz. Dobrali się jak w porcu Maku. Czy coś się stało? Tak. Ale nic złego. Chciałam zapytać, o której wyjdziesz z biura. Chcę cię jak najszybciej zobaczyć. Mam zaraz przyjechać? Nie. Jestem z Marianą w kawiarni. Niedługo wrócę do domu. Ty też postaraj się jak najszybciej wrócić. Stęskniłam mam się za tobą. Zobaczymy się za parę godzin. Ja też Cię kocham.